Ku końcowi, po cztery, cztery razy w czterech częściach. Moja mama dzisiaj wróciła z kościoła i mówiła, że doświadczyła tak Ducha Świętego jak nigdy. I właśnie o to chodzi, o to chodzi, żebyś doświadczał. Mówiła, taki pokój, taka wolność, że fruwała normalnie nad sufitem, mówi. I, i wiecie, takie coś to jest nam, że tak powiem, bardzo potrzebne w życiu z Bogiem, bo to sam Bóg się przejawia, przechadza w ogóle po naszych sercach, po naszych duszach. I to jest bardzo, to jest życie z Bogiem, to jest doświadczenie Jego i można chodzić w tym cały czas, coraz głębiej. I o to chodzi, to, to uświęcenie nie ma końca. I żeby jak najwięcej czasu dać dla Boga, czyli idziesz na przykład tutaj, tak? Siadasz, otwierasz Biblię i się modlisz, jak umiesz, jak chcesz, jak z serca się modlisz, wołasz do Boga, bo robisz przestrzeń dla Ducha Świętego, który cię będzie uświęcał. Robisz miejsce dla Ducha Świętego, by do ciebie mówił, tak? By pokazywał ci objawienie Słowa Bożego, tak? Byś się, bo prosisz Go, by cię zanurzał w Bogu i ta komora twoja, życie modlitewne staje się coraz głębsze i głębsze. Bo życie modlitewne, komora, jest, to jest po prostu fundament życia z Bogiem, tak? Tam też jest Słowo oczywiście, tam jest szept samego Boga do ciebie, tak? Tam jest życie w świętości, tam nabierasz wszystkiego, czego potrzebne, tak naprawdę w komorze, tak? Dlatego rozbudowujmy swoją komorę, nie frędzle naszego płaszcza, umierajmy każdego dnia, a my nie chcemy właśnie umierać, mówię, cielesna natura nie chce umierać. Ja wiem, że teoretycznie można powiedzieć, że cielesna natura nie żyje i tak dalej, ale ja wiem, że w ciele mają ludzie problemy, bo wiem, że ja też, ja też je mam. Ale dlatego jak napełniam się duchem, tak? Idę na godzinę, dwie, przebywam z Bogiem, napełniam się Jego duchem. Czasami nic nie trzeba mówić. I wracam napełniony, rozumiecie? Bo my każdego dnia się napełniać Duchem Świętym. Nie od niedzieli do niedzieli, nie od środy do środy, ale każdego dnia mam się napełniać Duchem Świętym. Codziennie, gdziekolwiek jestem, napełniam się Duchem. Mam otwarte serce. Jestem świątynią Boga, tak? I to się przelewa, wylewa, rozumiesz? Duch Święty cały czas to robi, cały czas to robi. I to jest wolność. To powoduje, że twoje życie jest, jarzmo jest, jest lekkie, miłe, rozumiesz? To trudności, które napotykasz z uśmiechem na ustach, mówisz, że Słowo Boże, halleluja mówisz, bo to jest radość. Bo wiesz, że ta próba uczyni cię doskonalszym i bardziej podobnym do obrazu Bożego, tak? Na obraz Chrystusa. I to jest to. Widzisz rzeczywistość, którą jest Chrystus coraz bardziej. Duch Święty głęboko na tobie spoczął i pozostał, rozumiesz? Bo masz spocząć i pozostać, tak? Nie płoszysz go, nie zasmucasz go tym, że idziesz w jakieś ciało, w jakiś świat, w jakiś zamysł, który jest wrogi Bogu, tak? Zamysł ciała jest wrogi Bogu, ale przebywasz z Duchem Świętym. I On ci mówi, no to już nie, a to, to spoko. I prawdziwie się z Nim zaprzyjaźniasz, rozumiesz? I to jest to życie z Bogiem, mówię, żeby doświadczać Boga w każdej sekundzie. Lewy krok, doświadczenie Boga, prawy krok. Na spacerze, w wannie, z psem, wszędzie. To jest obojętne, bo my jesteśmy już zanurzeni w Nim. On nas napełnił, On wykonał wszystko i teraz my przybliżamy się do Boga, czyli Mówię, rezygnujemy z siebie, ale idziemy się modlić, idziemy wznosić do Niego ręce, tak? I napełniamy się Jego Duchem, bo nam Ducha Świętego to jest skarb, to jest nasz skarb. I to powoduje naszą przemianę. To jest tą odpowiedzią na tą miłość Boga. I to nie jest odpowiedź, jak mówiłem, że ja teraz coś muszę zrobić, tylko ja jak sobie wyobrażam, że ja jestem synem, to to mnie to tak przygniata w ogóle, że ja nawet nie wiem, jak ja miał odpowiedzieć, bo i tak nie jestem w stanie odpowiedzieć na tą miłość, jak widzę wielkość Boga i tego Jego dzieła i tego wszystkiego, rozumiecie? To powoduje przebywanie z Bogiem. Tylko przebywaj z Bogiem, z Jezusem jak najczęściej, jak najczęściej, ciągle, cały czas, wszędzie, gdziekolwiek jesteś. W ogóle. Duch Święty cię poprowadzi w pracy, w czynnościach różnych, tak, że to będzie do ogarnięcia. I odkryjesz to przeznaczenie, które Bóg ma dla ciebie. I później sobie pójdziesz z psem, zrobisz jedno westchnienie i w ogóle coraz mniej będziesz patrzył na życie doczesne, a coraz bardziej będziesz patrzył na życie wieczne, które jest w tobie. Rozumiesz? Twój, twój punkt patrzenia się zmieni. I będziesz porzucał to doczesne na rzecz życia wiecznego.